Siema, siema, z tej strony Nover estyy. Dzisiaj jestem u mojej babci i zrobimy dzień u babci.
Już piąty raz.
No, raz pamięć, raz wyłączyłem, raz on wyłączył, no i piąty raz wchodzę.
Nie, i jeszcze czwarty raz ci się sam usunąłeś.
No,
Masz kamerę, bierz ją.
wchodzę tam, potem wchodzę tam.
Okej, tego nie było i tak cię ludzie nie widzieli, jak się wywaliłeś.
Potknąłem się o to. Dobra, dobra, wchodzę tam. Ja wchodzę tam, potem tam. Widzimy się u góry. Ja jestem tu, jak widzicie. Elo. Tu jest strasznie mało miejsca. I tam mam zaraz wchodzić zamiar. Na razie jestem tu. Tam by była nawet fajna baza. Na razie jest tak mało bolików. Kiedyś było tu aż do samego tego. Teraz będą żniwa, też nagram. Za żniw nie będzie jeden film. No i siedzę u góry. Pamiętajcie o subskrypcji. Tam na dole, tam. Macie czerwony przycisk, musicie go kliknąć i ma się zamienić w szary. Uff. Dobra, robimy cięcie, widzimy się na dole. Ja wchodzę tam. Elo. Dobra, ja mu dałem telefon.
Jesteśmy po cięciu.
Tak wygląda w ogóle z dołu. Tutaj się ma. Ja teraz zeskoczę stąd na dół
Patrzcie jak krzywo.
i wejdę tam. Dobra, nagrywaj normalnie.
No, nagrywam. Tylko muszę się...
Wejdę tam.
Tam co się świeci to... Aleluj.
Dobra, dasz mi zaraz kamerę.
No mówiłem, że już się nie będę nagrywać.
Dobra, daj mi kamerę.
Zmusił mnie. Dał mi 1000. Ja naprawdę nie, to jest dziwne.
Dobra, ludzie. Ja wejdę do góry. Zacznę nagrywać. On tam coś robi, nie wiem co. I elo. Dobra, ludzie, ja wyszłem. Jestem u góry. Patrzcie. Gdzieś tu jest z 3-4 metry.
Więcej.
No. Nie, nie będzie więcej. Ile taki ból ma jeden? 1,5 metra?
No.
Czyli będzie 3 metry. Bo półtora.
Nie no, taki jeden.
No 1,5 metra.
To tyle co ja, nawet mniej, bo ja mam 1,40 m.
Więc nie będzie miał więcej. No właśnie, wiem, więc 1,5 metra.
A ty nie będziesz miał więcej.
Nie.
Czemu mnie obrażasz, że nie będę mieć więcej?
Więc 3 metry jestem nad ziemią.
Nie wiem, ale patrz. I tam jest na dole szczelina. I chcę stąd skoczyć tam.
O Boże, jak się głupio.
Wiem.
Jak będziesz ranny, to nie będzie powodzenia.
Dobra.
Ubezpieczenie twoja mama.
Raz kozie śmierć. Ja skakam.
Raz. Jesteśmy po cięciu. Mi już się nie chce nagrywać, a ten będzie skakać jak...
Odstopowałeś to?
No, stopowałem. On będzie skakać jak głupek z tylu metrów.
No to ja sobie jeszcze tutaj siądę.
No to se siądź, ja nie nagrywam.
No dobra, nagrywaj. Ale tu już serio. Dobra, ja zeskakuję, nagrywaj.
O, czekajcie.
Ale tu jest serio.
Tylko u mnie ma być 10 łapek w górę za to, że on tak skacze. Wiesz, że masz jeszcze głębszą szczelinę.
Dobra, ja skaczę, nie ma co. Wow, ale wiatr we włosach. Dobra, to jest dzień u babci. Na razie trochę żeśmy się powspinali. Ale to nie będzie ten. No i będziemy albo grać w piłkę, albo gdzieś pojedziemy, więc
Czekaj, czekaj. Odjadę jak każdy youtuber. No czekaj. Czy ty nagrywasz?
tak.
To czekaj. Kurde.
Nie mamy, u nas na chacie mamy rowery lepsze, ale teraz mamy takie małe.
Patrzcie. Sayonara! Widzimy się.
Dobra, ale jeszcze miłośnicy zwierząt. Mamy tu krówki. A to jest byk. A tam jest taka. Każda ma imienie.